Witajcie przyjaciele. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować, jak możecie wykonać koszulkę marzeń z Waszym wymarzonym na przykład pojazdem. Od razu powiem, że jeżeli ktoś potrafi dobrze rysować tak od ręki, nie potrzebuje żadnych szablonów, pomocy i tak dalej, to może sobie darować oglądanie reszty tego filmu, bo niczego się mądrego nie dowie. Ale jeżeli ktoś tak jak ja nie umie rysować, to myślę, że warto, żeby obejrzał do końca. I tutaj pewnie zastanawiacie się, dlaczego tarpan i dlaczego w takim ujęciu no, z boku, gdzie po prostu z profilu no, nie wygląda on najlepiej. I o tym dowiecie się w kolejnym odcinku, także zachęcam Was od razu, żeby zostać na kanale i zobaczyć następny odcinek. A tymczasem bierzemy się do roboty. Co będzie potrzebne do wykonania takiej koszulki z samochodem marzeń albo jakimś innym pojazdem, albo co tam sobie kto chce zrobić? No przede wszystkim koszulka, wiadomo. Następnie spinacze do bielizny, kalka techniczna, to wystarczy jedna kartka, ale ja mam cały blok, także jest ok. Taśma izolacyjna, którą będziemy przyklejać sobie naszą kalkę do, czy to do, tak jak tutaj kubeczka, czy do szyby. Oczywiście szyba. Ja wykorzystałem sobie półkę z barku, także muszę to szybko kończyć tą robotę i odkładać ją na miejsce. Następnie marker taki cienki do rysowania po tkaninach. Kredki świecowe również do malowania po tkaninach, specjalnie do tego zrobione. Ja mam akurat takie, ale to nie jest żadna tam kryptoreklama. Będzie nam potrzebny pergamin, taki jak się piecze tam jakieś ciasta czy coś takiego. Żelazko, żeby zaprasować poprzez ten pergamin właśnie nasz rysunek na koszulce. Zdjęcie, które będziemy przynosić. Ja wybrałem akurat to. I łapiemy sobie teraz łyczka kawy i bierzemy się do roboty. Zaczynamy odrysowywanie naszego tarpana. 5 śrub o rozstawie 5 razy 139,7 mm, czyli 5 razy 5,5 cala. Dokładnie. Jest to chyba najpopularniejszy rozstaw śrub w samochodach. Amerykański rozstaw z czasów II wojny światowej. Wiadomo, wszystkie rosyjskie samochody, polskie, nie tylko, bo Suzuki na przykład też miało właśnie coś takiego.
Charakterystyczne przetłoczenie, znane również z małego Fiata. I teraz słuchajcie, ponieważ w tym projekcie nie będzie nam potrzebna ta plandeka, a nawet wręcz przeciwnie, to po prostu jej sobie nie narysuję, tylko zrobię sobie tutaj o tak. I burta będzie szła tak, jakby plandeki w ogóle nie było. <clears throat> Tutaj jeszcze mamy tłumik. Oj, tłumik trzeba też zrobić. O, tylne koło, prawe, tylny most. No i słuchajcie, <clears throat> teraz jest taka sytuacja, nie wiem, pewnie to widać, że tylne koło nie bardzo pokrywa się z wykrojem nadkola. To jest taka, tak to było, jak były z tyłu założone nowe resory, albo ktoś wzmocnił te, co były. Taka sytuacja też miała miejsce w Aromuszczelu, a nawet w Gazie Sobol, także Tarpan nie był ani pierwszy, ani ostatni, który nie wyglądał z profilu najlepiej. Ale dla nas to żaden problem, bo sobie zrobimy taki mały trik i zaraz Tarpan będzie wyglądał tak jak powinien. Przesuwamy sobie odrobinkę, tak żeby było w porządku. No i dobra, gotowe. Teraz użyję troszkę nowocześniejszej technologii. Zeskanuję sobie ten rysunek, powiększę go i wydrukuję w powiększeniu, bo taki mały byłby za mały na koszulkę i potrzebny jest po prostu troszkę większy. I dobra, słuchajcie. Mój narysowany rysunek Tarpana został zeskanowany i powiększony. Tutaj nieocenioną pomocą wykazał się kolega Michał, którego już poznaliście w filmie o zabezpieczeniu ładunku. Na ksero to skserował, powiększył <clears throat> i można to teraz będzie przenosić na koszulkę. Ja już raz to zrobiłem, niestety jak kasowałem nadmiar filmów w telefonie, skasowałem również ten film, gdzie robiłem tego tarpana na koszulce, więc żeby nie robić jeszcze raz tych samych głupot, to zrobię nowe i zrobimy sobie koszulkę z Luazem 969. Także technologia będzie ta sama. Zapraszam do oglądania. No i dobra, słuchajcie, wszystko jest już przygotowane. Szyba, rysunek. Teraz musimy sobie to przykleić jedno do drugiego. Ja już sobie tutaj naszykowałem taśmę izolacyjną, bo ona jest najlepsza do takich zadań. Chodzi o to, żeby nam rysunek po prostu nie uciekł z tej szyby. Aha, dobra, tutaj zrobimy tak. O.
Gotowe. Następnie ubierzemy koszulkę na tą naszą szybkę. Nie wiem, czy coś widzicie. Ja też niewiele, ale trzeba używać wyobraźni i wtedy powinno się jako tako udać. Że chciałem zrobić czerwonego, bo gdy pierwszy raz zobaczyłem rysunek takiego Luaza, zdjęcie w katalogu Młodego Technika z 89 roku, to bardzo zapragnąłem takiego mieć. No i jak łatwo się domyślić, miałem coś takiego <clears throat> w okolicach roku 2000. Jeśli ktoś jest z Warszawy albo w Warszawie bywał, to na rogu ulic Towarowej i Grzybowskiej był parking i tam taki żółty Luaz parkował przez długi czas i później tak się akurat stało, że trafił w moje ręce. Najpierw miał go mój kolega, jak się to zupełnie przypadkiem okazało, właśnie ten egzemplarz, który tak bardzo mi się podobał i tam prawie codziennie mu się przyglądałem. Nie był zbyt urodziwym samochodem w naturze, więc i na tym rysunku też nie musi być tak super. Jak to nie był urodziwy? Bardzo był urodziwy, bardzo mi się ten wóz podobał. Choć miał być to dzisiaj odcinek o Tarpanie, no to niestety nie będzie, no ale co zrobić, no jest jak jest, inaczej nie będzie. To zdjęcie <clears throat> pozyskałem z oryginalnego radzieckiego katalogu części. Tutaj po prostu radziecki rysownik zapomniał narysować najniższego przetłoczenia, dlatego ja naprawię ten błąd i go dorysuję, bo to nie może tak być, to musi być elegancko wzorowane. Tutaj też nietypowa wersja z bardzo dużym bocznym oknem. Normalnie te okna były dużo mniejsze. Były zresztą szklane, także znakomicie utrudniało to zwinięcie dachu, no bo po prostu taka sztywna szyba, oprócz tego, że się nie chciała zwinąć, no to jeszcze było ryzyko, że się ją potłucze. Także to nie było najlepsze rozwiązanie. No dobra, słuchajcie, i mamy to.
Mamy to, bierzemy się teraz za kolorowanie. Zaczynamy. Najpierw szyby, wiadomo, na niebiesko, tak jak w przedszkolu. Myk. Malujemy elegancko. Tutaj troszkę, powiem Wam, że powinienem zrobić go w kolorze białym, wtedy lepiej by wyglądał ten przedni pas, tak jak w Zile malowany na biało. Albo w Zile, albo w Gazie 53. Ale skoro wziąłem sobie szarą koszulkę, no to muszę teraz malować na szarej. Teraz zastanawiam się, jaki kolor dla niego wybrać. Więc póki nie podejmę jeszcze tej decyzji, to będę malował elementy, które normalnie były malowane na czarno. Znaczy malowane, no. Na czarno zrobimy sobie, wiadomo, opony. No bo koła zawsze są czarne, guma jest czarna. I tutaj nie ma dużego wyboru. Klamka tam też była zawsze czarna, bo była plastikowa. O. No i sam nie wiem, czy robić go na czerwono, tak jak na zdjęciu reklamowym, czy może jakiś inny kolor, może na żółto, tak jak mój był żółty. Sam nie wiem. A wy jak myślicie, jak będzie lepiej wyglądał? Macie rację, taki fajny samochód wygląda doskonale w każdym kolorze. A niech tam. No nie, no czerwony, ale ten przód będzie taki szary, trzeba by go malować na biało. Robimy. Dobra, lecimy na czerwono. Nie ma co. To będzie wersja eksportowa z prospektu reklamowego, tak sobie to będę tłumaczył. O. Można powiedzieć, że kolejna zniszczona koszulka. Na szmaty też się nie da, bo to takie z nadrukiem to nie bardzo. Także jeżeli będziecie takie próby podejmować, to pierwszy raz radzę Wam skorzystać z jakiejś po prostu starej szmaty, wziąć sobie jakieś stare prześcieradło albo coś takiego i popróbować, bo no to tak później, żeby chodzić bez obciachu w takiej koszulce. No.
Nie wiem, jak Wam się to podoba. Mi dość średnio, ale może być. Teraz idę po żelazko i będzie trzeba to zaprasować. No i chciałem Wam pokazać źródło inspiracji. Katalog Młody Technik 89 na 90 rok. Tu założyłem sobie zakładkę. No i bez cienia przesady można powiedzieć, że LuAZ jak malowany. No i tak, słuchajcie, rysunek mamy już skończony. Bierzemy teraz nasz pergamin, kładziemy go sobie tutaj. Żelazko nastawione, nie wiem na jaką tam temperaturę, bo to żona głównie go obsługuje, także jest gorące. I rozprasowujemy. Rozprasowujemy ten obrazek, żeby po prostu ta kredka, żeby rozpuściła się i wniknęła w strukturę materiału. No, nie potrzeba dużo, chwilę wystarczy. O, wydaje mi się, że jest ok. Także to by było na tyle. Koszulka jest gotowa. A czemu akurat z tarpanem i czemu akurat w takim no, brzydkim ujęciu, bo tarpan jest ładnym samochodem, ale no, na zdjęciach wychodzi średnio, a z profilu to już w ogóle kiepsko. Tego dowiecie się w następnym odcinku, także zapraszam Was do oglądania. I tak, słuchajcie, w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to super. Jeżeli nie, to bardzo mi przykro. A ja zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka, który już niebawem na kanale. Trzymajcie się, na razie.